W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Najwyższy budynek w Wielkopolsce będzie dokończony, są pieniądze na inwestycje, na której od kilku miesięcy dzieje się niewiele. Chodzi o budowę biurowca End 2 przy placu Andersa. Dzięki porozumieniu banków inwestycje uda się zrealizować do końca w ciągu około 1,5 roku. W parku na poznańskim Sołaczu powstanie nowy mostek dla pieszych i rowerzystów. Spółka Poznańskie Inwestycje Miejskie właśnie ogłosiła przetarg na wykonanie kładki nad Bogdanką. Ułatwi ona komunikację mieszkańcom północnych osiedli z centrum miasta. Policjantem jest się nie tylko w godzinach pracy. Udowodnił to posterunkowy Krzysztof Mleczak z Komisariatu Policji Poznań Stare Miasto. Wracając prywatnym samochodem do domu, zauważył na drodze kierowcę zachowującego się w sposób zagrażający innym uczestnikom ruchu. Dzięki jego szybkiej reakcji udało się zatrzymać 36-letniego obywatela Ukrainy, który miał w organizmie ponad 2 promile alkoholu. Policja i pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej interweniowali w jednej z miejscowości w gminie Trzemeszno pod Gnieznem. Trzyletnie dziecko zostało odebrane matce i jej konkubentowi po tym, jak pojawiły się podejrzenia stosowania przemocy. Podczas przeszukania w mieszkaniu pary znaleziono także znaczną ilość narkotyków.